Question?
Tak. Ja mam pytanie, bo mieszkasz w ośrodku przez bardzo długi czas
You've been living in the Zen Center for a long time.
i napatrzyłaś się tutaj na różnych mieszkańców
And you saw various residents
<clears throat> z różnymi cechami osobowości, tendencjami.
<laughs> with various personality traits.
A mnie interesuje, czy są jakieś cechy, tak jak zaobserwowałaś, które kogoś predysponują do mieszkania w ośrodku, do praktyki nawet, czy nie, czy nie zaobserwowałaś czegoś takiego?
I wonder if you observed that there are certain mind qualities or personality traits that predispose people either to practice or practice in the Zen Center in particular, living in the Zen Center in particular.
Do praktyki i do mieszkania w ośrodku.
It's so interesting. When the first time I decided I'm going to live in Zen Center,
To jest ciekawe, bo kiedy pierwszy raz podjęłam decyzję, że tu zamieszkam, zamieszkam w ośrodku.
it wasn't me, actually it wasn't me asking Zen Master Wu Bong for permission. It was my ex-husband.
To nie ja poprosiłam o pozwolenie mistrza Zen Wu Bonga, lecz mój były mąż.
That time he was like a bodhisattva, because he, or maybe that was a skillful way, I was escaping to this place all the time. So in the end he decided maybe we all move here, then we can spend more time together.
Więc to było jak bodhisattwa, bo też miałam coś takiego, że uciekałam do tego miejsca w trudnych momentach coraz częściej.
No, not difficult time, anytime.
Właściwie kiedykolwiek tylko mogłam. O, kiedykolwiek tylko mogłam, więc pomyślałam, może wszyscy się tu przeniesiemy.
When my son was born, so I took my son,
Gdy mój syn się urodził, wzięłam go i nadal tu przychodziłam.
and still I would come here. So finally my husband decided, okay, we have to move all together, <laughs>
Więc mój mąż podjął decyzję, dobrze, musimy się wszyscy tutaj przenieść.
which was quite surprising for me.
Co mnie zaskoczyło.
But at first I was very happy.
Na początku byłam szczęśliwa,
But then, I thought, oh my goodness, this is really not a place for <laughs> me.
a później pomyślałam sobie, o Boże, to naprawdę nie jest miejsce dla mnie.
It's good to come here for a weekend, <laughs> but then say bye-bye and go back home.
Dobrze tu przychodzić na weekendy, ale potem się żegnać, żeby wrócić do domu.
And then suddenly I was this vision, okay, let's live in this place.
A tu nagle
And I tell you, I was terrified.
pojawiła się ta wizja, by tutaj zamieszkać i mówię wam, byłam przerażona.
I felt like it's really not for me because I'm not a social person.
Pomyślałam sobie, że nie jest to trening dla mnie, bo nie jestem taką bardzo towarzyską osobą.
I like to be alone.
Lubię przebywać w samotności, być zostawioną w samotności, w spokoju.
I like to be left alone <laughs> and live in my world. <laughs>
Żyć w moim świecie.
And it's very hard for me to interact with other people.
Więc trudno jest też mi wchodzić w relacje z innymi ludźmi.
But moving here, then I realized, yeah, that's why you're moving there.
I niemniej jednak jak się tutaj wprowadziłam, pomyślałam sobie, tak, to dlatego właśnie tu się wprowadzam.
<laughs> I have to learn how to interact with people, how to be with people, how to make relationship with people.
Muszę się nauczyć, jak wchodzić w związki z ludźmi, jakby z nimi wchodzić w kontakt.
So yeah, I realized I do Zen practice. I want to find myself. So on this path, you cannot avoid.
Chciałam praktykować, odnaleźć siebie na tej ścieżce, więc nie możesz uniknąć.
You cannot avoid, you know, this practice is all about becoming one.
Bo cała ta praktyka jest o tym, by stawać się jednością.
Not being separated from other beings.
Nie rozdzielać się od innych.
So how can you become one if you have problem with connecting to people or living with people, relating to people?
Więc jak możesz marzyć o tym, by stać się jednością, jeżeli masz kłopoty z innymi ludźmi, z mieszkaniem z innymi ludźmi, z byciem z innymi?
So this was a moment when I realized, okay, my training began.
I wtedy zrozumiałam, oto mój trening właśnie się rozpoczął.
Just began. Until now, it was, when I wanted to, nice weekend, nice, spiritual weekend.
Do tamtego momentu to było, wiecie, no, od czasu do czasu duchowy weekend.
It was very nice, and I would go back home really elevated.
Miły. Potem do domu, uniesienie w uniesieniu.
But at that moment, I realized this is it. <laughs> This is the beginning of my true Zen practice.
Ale wtedy zdałam sobie sprawę, to jest prawdziwy początek mojej praktyki zen.
And it was very hard, it was very difficult, very difficult.
To było bardzo trudne.
For me and for other people to be with me.
Dla innych oraz również dla innych, by być ze mną.
<laughs> First, we don't realize that. We only think, oh, okay, how do I feel? What's good for me?
Na początku nie widzimy tego zbyt dokładnie, bo wypełnia nas myśl, jak ja się będę czuł lub czuła, co będę z tego miał, miała.
But then you realize, at some point it's like, okay, I want other people to feel good with me.
A potem w pewnej chwili zaczynasz rozumieć, tak naprawdę to, o co mi chodzi, to żeby to inni dobrze się czuli ze mną.
And how can I do that?
Jak to zrobić?
So that was my kongan.
Był to mój kongan.
So I believe and living in Zen Center for a long time and being in other Zen centers and talking to people, communicating with many people, many different people.
Wierzę więc, mieszkając jakby w tym ośrodku, podróżując po innych ośrodkach, rozmawiając z wieloma, wieloma ludźmi.
And I tell you, none of them is predicted to live in Zen Center. <laughs>
I chciałam jakby, żeby
Or is not, is prepared, predestined, yeah.
nikt z tych osób, żadna z osób nie jest jakby, nie ma takiego przeznaczenia, by zamieszkać w ośrodku.
It is just a hard training.
Bo jest to po prostu trudny trening.
But as you see, I cannot move out. I would not change it for anything else, for any other life.
Jak jednak widzicie, nie mogę się wyprowadzić i za nic nie zmieniłabym tego na jakieś inne życie.
But yeah, everybody said that this is so hard for me to <laughs> live in Zen Center.
Ale wszyscy mówią, bardzo trudno mieszka mi się w ośrodku zen.
On one side, but on the other side, everybody approve of that.
Z jednej strony, ale jest też druga.
I learn so much. I'm learning so much living here.
Wszyscy też jakby dostrzegają, jak dużo uczę się mieszkając tu.
It's a big, big price, but you're getting so much, so it's worth it.
To jest, płacimy za to dużą cenę, ale warto.
Maybe now, this world is changing, the attitudes of young people are changing.
Może teraz świat zmienia się i postawy młodych ludzi również.
And probably we need to find a kind of new way for young people to stay in Zen Center, to do this training.
I prawdopodobnie musimy znaleźć jakąś nową formułę, by młodzi ludzie mogli mieszkać tu i robić ten trening.
Not all of them are not the social animals. <laughs>
Nie wszyscy z nich są takimi istotami społecznymi.
Not the opposite. Not
Nie, antyspołecznymi.
they like to have fun and social life and friends.
Lubią się bawić, mieć towarzystwo przyjaciół.
And at the same time, they want to do this training.
A w tym samym czasie chcą robić ten trening.
Yeah, some years ago, when I moved here, it was communist time, there was nothing to do anyway.
Jak wiecie, kiedy ja się tu wprowadziłam, były czasy komuny i nigdzie nie było nic do roboty.
It's only visiting friends from time to time, and that was it.
Chodziło
You cannot have much fun anyway, so.
od czasu do czasu odwiedzało się przyjaciół i to wszystko.
But nowadays, we have to understand, I think we have to understand, we have to make a new approach to the young generation nowadays.
Trudno było o rozrywkę.
They have a lot of things going on and a lot of,
A wydaje mi się, że teraz musimy mieć nowe podejście do współczesnych młodych ludzi, bo w ich życiu bardzo dużo się dzieje.
and they want to know many things and experience many things
Chcą wiedzieć wiele rzeczy, doświadczyć wielu rzeczy,
and see and hear.
patrzeć, słyszeć.
So somehow we need to find a way how to still, if they really want to do this training, so how to make possible for them.
I musimy naprawdę się zastanowić, jeżeli chcemy umożliwić im ten trening, to w jaki sposób?
It's a big challenge. It's a big challenge for us, for those who organize this school.
To wielkie wyzwanie dla nas, dla osób, które zajmują się organizacją tej szkoły.
And I believe we have enough wisdom to do that.
Ale wierzę, że mamy wystarczająco dużo mądrości, by nam się udało.
Because this training is so precious and so valuable.
Bo ten trening jest tak cenny i wartościowy.
And on the other side, it's not easy. It's really not easy.
A z drugiej strony naprawdę nie jest prosty też.